57. Międzynarodowy Festiwal Teatralny Kontrapunkt, największy i najstarszy festiwal teatralny w regionie, powrócił po dwuletniej przerwie. Po raz pierwszy w roli organizatorów dwa miejskie teatry, Teatr Lalek Pleciuga i Teatr Współczesny. To zarazem, przypomnę, pierwsza edycja, która powstała w formie biennale, dzięki której festiwal zyskał większe możliwości, otwierając się na międzynarodowe produkcje. A dziś w NiUS Radiu startuje studio festiwalowe, w którym będziemy dyskutować o spektaklach pokazywanych w Międzynarodowym Konkursie Formy. Współgospodynią studia jest Karolina Żabczak z Teatru Współczesnego. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry.
A gośćmi będą jurorzy. Dziś z nami Katarzyna Kozyra, rzeźbiarka, fotografka, autorka performance'ów, filmów, instalacji wideo oraz akcji artystycznych. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Przed nami kolejna akcja artystyczna, jak się zdaje. Słuchajcie, wczoraj zobaczyliśmy spektakl Rebeki Chaillon zatytułowany Whitewashing. Spektakl głośny, szeroko komentowany w świecie teatralnym i zarazem prezentowany w Polsce po raz pierwszy. Na gorąco, jak wasze wrażenia, Katarzyna?
No dla mnie super. Bardzo plastyczny było to przedstawienie, performance czy instalacja, bo to jest wymieszane z teatrem oczywiście. No i moje naprawdę super pozytywne. Jestem zaskoczona, w jak swobodny sposób reżyserka i aktorka potraktowała własne ciało, no bo to już jest teraz własne w sensie. No i generalnie jestem pod wrażeniem i polecam.
Ja od siebie mogę dodać, że chyba nie tylko od siebie, od Teatru Współczesnego, od Teatru Lalek Pleciuga, że my się bardzo cieszymy, że Rebeka Chaillon otworzyła Międzynarodowy Konkurs Formy, głośny spektakl, który po raz pierwszy, jak wspomniałeś, był grany w Polsce. Wczorajsze wrażenia, myślę spore. <laughs> Dzisiaj rano Daniel Żydlewski zamieścił pierwszą recenzję, w której tak mi się rzuciło w oko, podsumował, że nasza kontrapunktowa publiczność, która jest już troszeczkę publicznością wyrobioną, Zareagowała bardzo pozytywnie. Nawet mieliśmy aplauz. Rebeka wychodziła trzykrotnie, zdaje się, na brawa, więc myślę, że świetne otwarcie, świetny początek Międzynarodowego Konkursu Formy.
Chociaż sama bardzo obawiała się, a może była bardziej ciekawa niż obawiała się przyjęcia tego spektaklu w Polsce, pojawiła się taka rozmowa „Nie chcę być drzewem, które zasłania las” Tomasza Kireńczuka. To rozmowa, która zapowiada kolejny numer Didaskaliów i ona mówi wprost: jadę po raz pierwszy do Polski. Nie znam waszej historii, ale jestem szalenie podekscytowana, jak ta opowieść zostanie przyjęta.
Ja się troszkę obawiałam, czy może inaczej. Polska nie ma doświadczenia posiadania kolonii. My jesteśmy społeczeństwem jednak monokulturowym, więc gdzieś myślę z tyłu głowy, czy na pewno, jak my to w ogóle odczytamy, ale po wczorajszych wrażeniach publiczności myślę, że mocna rzecz, zostawiająca publiczność z refleksją, więc myślę, że jak najbardziej te obawy Rebeki, mam nadzieję, że się <laughs> nie sprawdziły.
<laughs> Sztuka mocno zaangażowana, zresztą teatr zaangażowany społeczny jest czymś, co od początku jest niezwykle ważne dla Rebeki Chaillon. Teatr instytucjonalny dla niej to rzecz, powiedziałbym, obca i jednocześnie ta opowieść, która rozgrywała się na wielu różnych poziomach i też nasza interpretacja, nasz odbiór może się na różnych poziomach odbywać, począwszy od dyskusji na temat rasizmu, poprzez homofobii, poprzez wykluczenia, antykolonializmu, o którym mówiła Karolina, do tego cały background społeczno-polityczny, zwłaszcza we Francji. Myślę, że ta dyskusja we Francji jest zdecydowanie głośniejsza i ważniejsza, biorąc pod uwagę czarnoskórych mieszkańców Francji właśnie. Katarzyno, który z tych poziomów dla ciebie był najważniejszy?
Właściwie to każdy, może ja w ogóle tutaj przeczytam bardzo fajne zdanie, które whitewashing to praktyka obsadzania białych aktorów w rolach postaci z innych grup etnicznych. No i która? No dla mnie zachwycające było to, że gestami, scenografią, choreografią zostało wyrażone właściwie wszystko to, co ty teraz wymieniłeś. No niesamowicie plastyczna rzecz, mimo że oczywiście nie dialog. No tak, jak gdyby monolog,
Który staje się dialogiem z publicznością.
który z publicznością był mocno No nieważne co mocno, w każdym <laughs> razie podobała mi się, o, a propos dialog z publicznością. Publiczność była też jak gdyby zaproszona na scenę i ciekawie było obserwować, jak coraz więcej ludzi dawało się przez Rebekę malutkimi gestami właściwie ściągnąć na tą scenę. Muszę się pochwalić, że i ja się tam pojawiłam i no i ja w ten sposób też i dialog z Rebeką i
Aurorą, jeśli dobrze pamiętam.
z Aurorą nawiązałam. I wzrokowy, i mówiony, bo ja tam coś do nich mówiłam. I fajne było to, że coraz więcej kobiet wchodziło na tą scenę, żeby pomagać wieszać wyrwane z różnych czasopism podobizny ciemnoskórych kobiet.
No na początku
I ciekawe było to, że właściwie spośród, nie wiem, może parunastu kobiet, pośród nich był jeden mężczyzna, dał się jak gdyby przywołać na tą scenę.
afrofeminizm to jest też niezwykle ważne zagadnienie i ważne zjawisko, które towarzyszy Rebece Chaillon od samego początku. Mówiąc jeszcze o tym zaangażowaniu współczesności publiczności, <laughs> czyli publiczności Teatru Współczesnego, pojawiła się też profesor Ewa Kołodziejek i była taka piękna sytuacja, kiedy wyszła, zawiesiła to jedno zdjęcie wyrwane z gazety, po czym Rebeka mówi do niej dzięki.
Mhm. Aha, tak, to było super.
Mówi dzięki. I też o to chciałbym zapytać, Karolino. Ten dialog był nawiązywany wprost, werbalnie i niewerbalnie oczywiście poprzez różnego rodzaju gesty na scenie, ale też aktorka zadała sobie trochę trudu, w zasadzie obie aktorki zadały sobie trochę trudu, by jednak nauczyć się kilku zdań, kilku wyrazów w języku polskim, co zostało bardzo dobrze przyjęte przez publiczność właśnie, która później, tak jak Katarzyna mówi, że na początku niechętnie albo z obawami brała udział w tym spektaklu, pojawiając się na scenie, no to później dziewczyny przede mną, które siedziały, to już przez barierki przechodziły, żeby się dostać i być na scenie.
Nie takie kilka. Mhm. Dla mnie to był taki magiczny moment spektaklu, kiedy Rebeka zaczęła mówić, bo troszkę odczarowała tą scenę. Na początku przyglądaliśmy się takim bardzo ascetycznym ruchom, bardzo takim skojarzonym z pracą, z ciężką pracą fizyczną. I te figury, które oglądaliśmy na scenie, były gdzieś takie wyobcowane, oddalone od nas. Natomiast kiedy Rebeka zaczęła mówić, no, czwarta ściana upadła, dostaliśmy zaproszenie do współuczestnictwa, do bycia z nią na tej scenie razem. Ale mnie też jakoś porwało to, z jakim humorem, z jakim takim ciepłem Rebeka zwracała się do publiczności, łącznie z takimi delikatnymi gestami. Ona mrugała, zaczepiała, machała ręką i takie napięcie, chyba z 40 minut oglądaliśmy prace, które się działy na scenie w zupełnej ciszy. I ta sytuacja rozładowania i zaproszenia dała zupełnie inny odbiór i chyba zbudowała jakąś taką fajną społeczną energię takiego współbycia artystek razem z publicznością. I to, myślę, otworzyło jakiś pomost zrozumienia dla sytuacji, która być może nie jest tak jasna i czytelna w Szczecinie, w mieście, w którym no jednak <laughs> wrócę znowu do tego, że jesteśmy monokulturowym społeczeństwem, prawda?
No właśnie, ta pierwsza część, o ile można podzielić ten spektakl na dwie części. Ta pierwsza część, czyli szorowanie białej podłogi, która cały czas była brudzona poprzez ciecz, czy cokolwiek było w tych kubkach zawieszonych, to była krew.
To była krew. To była krew.
W zależności od spektaklu też to instrumentarium scenograficzne się trochę zmienia, ale to trwało rzeczywiście około 30 minut. Aktorka w międzyczasie całkowicie pozbywa się ubrania, co jest też szalenie ważnym, metaforycznym gestem. I to, na co zwróciłbym uwagę, a myślę, że przecież to jest też niezwykle istotne w pracach i w tym wszystkim, co robiła Katarzyna Kozyra. W pewnym momencie my z jednej strony obcujemy z tym ciałem na scenie, ale dochodzi do tego kontrapunktu w momencie, kiedy zaczynane są te loki. <laughs> Zaczyna druga aktorka te loki czy warkocze do głowy przyczepiać. I ja miałem takie nieodparte wrażenie, że w ogóle nie ma ciała. Albo jest jakimś niewidzialnym kostiumem. To znaczy to, co było cielesne i ważne w tej pierwszej części, później schodzi na plan dalszy. Też tak miałyście?
Też tak miałyście? <laughs> Rebeka rzeczywiście z takiego uprzedmiotowienia, no po prostu ciało, łuski białe na oczach, bielmo na oczach, czyli taki też wybielony obraz.
Jakieś bielmo, coś takiego przypominające.
Właśnie w momencie, gdy zdejmuje te łuski, to zyskuje właśnie podmiotowość i to dalej przechodzi w nonszalancję, kiedy podpala sobie tego papierosa zupełnie niedbale.
Mhm. Mhm.
I właśnie co jest jeszcze ważne w tym spektaklu, że zaangażowane są wszystkie zmysły, czyli wzrok, zapach, no wiadomo, słuch,
Mhm.
No właśnie zapach tych środków wybielających. I to jak gdyby też te zapachy są jak gdyby też i agresywne w stosunku do widza, bo to są bardzo ostre. Jak to nazwać?
No, możemy powiedzieć, że to jest no, jakaś woń, jakiś... Ci, którzy siedzieli w pierwszych rzędach, a nie palą na przykład, mogli poczuć się <laughs> dyskomfortowo.
No, ostra woń. Mhm. Mhm.
No i też wybielacz, który no, prawie litrami był wylewany na scenę, także ma swój określony zapach.
Tak, ja siedziałam z tyłu i nawet potwierdzam, tylne rzędy też czuły wybielacz, także jestem też pod ogromnym wrażeniem samego aktu poświęcenia, bo wystawianie ciała nie tylko na taki społeczny ogląd, ale też na działanie środków chemicznych. Bardzo mocny akt.
Mhm.
Tak jak wspomniałeś, to faktycznie lało się, no może nie litrami, <laughs> ale faktycznie czuć było dużej ilości było tego wybielacza.
Mhm. Mhm.
Ale fajne było też, jak się nazywała? Aurora. Kiedy Aurora właściwie wysmarowała Rebekę w sposób taki bardzo profesjonalny i delikatny, jakby jej masaż robiła, zwłaszcza jeśli chodzi o twarz.
Mhm. To prawda, też
Taki czuły, prawda?
Czuły, tak.
Czuły.
zwróciłem na to uwagę.
Mhm.
Też zwróciłem na to uwagę.
No też i ważne jest, że pierwsza część to Rebeka na kolanach, ślizgająca się po podłodze, z bielmem na oczach, z wymalowanymi na biało ustami. I to później jest chyba zmywane przez Aurorę z niej.
Tak, tak, tak.
Mhm.
A ona sama ściąga,
I ona już wtedy siedzi na postumencie jak
jak dama w salonie piękności.
taki
Jak
Mhm.
pomnik, rzeźba.
dama w salonie piękności przegląda.
Dokładnie. Jeszcze trzeba powiedzieć, że niesamowity, że ona jest jak gdyby takim symbolem kobiecości, ponieważ w ogóle przypomina Wenus z Willendorfu, jeśli chodzi o kształty. No ja jestem bardzo wrażliwa na wizualne aspekty. Wszyscy.
Rebeka lubi mówić o sobie, że jest czarną artystką z białym spojrzeniem. Zapytana, o co chodzi z tym białym spojrzeniem, powiedziała, że chodzi tak naprawdę o to, że zawsze musi być czujna, uważna i patrzeć na to wszystko, co się dzieje w społeczeństwie, które nie chce w dalszym ciągu asymilować osób czarnoskórych. Był taki festiwal w Awinionie, gdzie doszło wręcz do aktów przemocy, jeśli chodzi o jeden ze spektakli Rebeki Chaillon, ale ona mówi tak. We Francji ludzie i tak zawsze zobaczą przede wszystkim to, że jestem inna, że moje ciało jest inne, dlatego też musiałam zostać ekspertką od inności, zrozumieć, co to znaczy być kobietą, co to znaczy być czarną, co to znaczy być queer, co to znaczy być grubą. Czy polska publiczność rozumie ten przekaz? Karolina.
I teraz mam być głosem publiczności. <laughs> Jadąc tutaj rozmawiałyśmy, troszkę wymieniałyśmy takie pojedyncze z panią Katarzyną spostrzeżenia i mi się przypomniał taki głos Anny Rottenberg, że kiedy patrzymy na sztukę, to każdy widzi to, co wie. I nie chcę tego użyć w sposób obraźliwy, ale znowu wracam do tego, jakie jest polskie doświadczenie i jak my rozumiemy i na co patrzymy. No myślę, że my Polacy, Polki też nie żyjemy w zamkniętym społeczeństwie, jesteśmy coraz bardziej otwarci, więc jestem jak najlepszego zdania i mam doskonałą opinię o publiczności kontrapunktowej, więc troszkę się zakręcam, ale tak, <laughs> myślę, że jesteśmy gotowi, że potrafimy odczytywać, że patrzymy i staramy się zrozumieć, staramy się włączać też na scenie Teatru Współczesnego, Teatru Lalek Pleciuga, ale też innych instytucji. Dużo wspaniałych wydarzeń, przedstawień otwierających, zmuszających do refleksji.
Mhm. Ta dyskusja być może jest dla nas nieco zaskakująca, gdy uzmysłowimy sobie, nie wiem, czy zarejestrowałyście to zdarzenie we Francji sprzed kilku tygodni, gdzie oficjalnie pozwolono Afroamerykanom, Afroamerykankom, by nosiły dredy, by nie zakrywały swoich fryzur idąc do pracy, ponieważ do tej pory dochodziło do bardzo wielu aktów dyskryminacji, nawet pod takim kątem. To znaczy pokazanie się w dredach było przez pracodawcę już źle odbierane. No, mamy XXI wiek, rok 2024. Ja mam wrażenie, że to, co my usłyszeliśmy z tej sceny, zwłaszcza w tym monologu Aurory, bo on wydaje mi się niezwykle istotny także poza tym całym elementem opowieści takiej bardziej metaforycznej niż werbalizowanej, dosłownej, że my i tak nie odczuwamy tego tak mocno, jak choćby takie osoby jak Rebeka i Aurora we Francji właśnie.
No to jest niemożliwe.
My się możemy na przykład solidaryzować, bo jesteśmy kobietami na przykład. No i jakąś tam część tej dyskryminacji właściwie też odczuwamy na własnej skórze, ale po prostu takie multum, jakie skupia się właśnie w Rebece i w czarnoskórych osobach, no to no jak to może do nas dotrzeć? Właściwie dociera do nas to, co jest naszym doświadczeniem, a całą resztę, no to można wyczytać, obejrzeć w kinie, w podróży, ale na pewno nie jest to przeżyte. Znaczy przeżyte osobiście.
Niemniej emocje pozostają, emocje buzują. No i teraz, gdyby odebrać whitewashing jako zapowiedź tego, co czeka nas w ciągu najbliższych dni, to strach się bać, <laughs> mówiąc krótko o nasze emocje i nasze serca. Gdybyście miały okazję zobaczyć jeszcze raz ten spektakl, to z jakim nastawieniem? Pytam o to, bo się okazuje, że Rebeka zagrała to już 250 razy, stąd zmieniają się różnego rodzaju atrybuty. Raz zamiast tych warkoczy są linki, trochę co innego kapie na tę podłogę. Ona mówi, że odczuwa fizyczny ból. I co więcej, tak tłumaczyła zmiany scenografii tego, że nigdy się nie spodziewały z Aurorą, że zagrają to 250 razy na różnych festiwalach, największych festiwalach świata. I ta cielesność też jest dość mocno połączona po prostu z bólem. Ja już nie mówię o tym, że szorować scenę 250 razy po 40 minut, to już jest wyzwanie, ale rzeczywiście to dokręcanie loków czy linek, rozwieszanie tego wszystkiego na scenie powoduje ból. Zresztą tam na koniec była taka, powiedziałbym, niezaplanowana chyba do końca kontrapunktowa scena.
Mhm.
Katarzyna mówiła o tej zapalniczce i próbie odpalenia tego ostatniego dreda czy warkocza, który żadną siłą nie chciał się od tych włosów oderwać. Rebeka <laughs> siedziała i próbowała go sobie wyrwać. Nie wiem, czy zwróciłyście też uwagę na tą scenę.
No oczywiście.
No dobrze, jurorzy będą dzielić się swoimi wrażeniami <clears throat> jeszcze raz. Myślę, że to jest też dobra okazja, by dzisiaj trochę na gorąco podsumować to wszystko, co wydarzyło się wczoraj. Tymczasem, Karolino, zapraszamy dziś na kolejny spektakl pokazywany w ramach Międzynarodowego Konkursu Formy.
Tak.
Cóż to będzie?
The Making of Pinocchio z Wielkiej Brytanii. Głośny spektakl, który został okrzyknięty najpiękniejszą queerową historią roku. Można jeszcze kupić bilety, bo sprawdzałam. <laughs> Sprawdzałam tuż przed wejściem, bilety jeszcze są. Gramy dziś, gramy jutro w Teatrze Polskim. To jest nowa, piękna scena, scena włoska zdaje się.
Także jeszcze można przyjść zobaczyć. A oprócz tego, tak sobie zerknę, oprócz tego dzisiaj o 17:00 w Teatrze Lalek Pleciuga Robinson. To jest spektakl dla dorosłych. Może nie wszyscy przywykli, ale tak, Pleciuga, Teatr Lalek Pleciuga wystawia też sztuki dla widzów dorosłych, a to jest spektakl, który opowiada o kryzysie wieku średniego. Więc ciekawa propozycja. I również o 17:00 w Teatrze Małym wykład performatywny o dziennikarstwie, o jego kondycji w zderzeniu ze sztuką i z fake newsami. Teatr Mały, godzina 17, wstęp wolny.
Outriders.
Tak, kolektyw Outriders, laureat Paszportu Polityki za rok 2022. Będzie z nami Anna Górnicka z tego kolektywu, także serdecznie zapraszamy.
A my, myślę, wspólnie z Karoliną zapraszamy na kolejną odsłonę naszego studia festiwalowego Kontrapunktu. Spotykać się będziemy codziennie o godzinie 13. Dziś wyjątkowy gość na pierwszy ogień Katarzyna Kozyra. Wielkie dzięki.
Dzięki, dzięki za zaproszenie.
Jutro Piotr Jacoń, myślę, że możemy to zdradzić. Karolina Żabczak.
I Konrad Wojtyła. I widzimy się codziennie do soboty.
Zapraszamy i polecamy wszystkie wydarzenia, które zostały zaplanowane w ramach 57. Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Kontrapunkt. Bardzo dziękuję.